A I T A za to, że chciałem pomóc pięcioletniej córce w układance, gdy dziewczyna odmówiła wsparcia, argumentując, że musi uczyć się radzić sobie sama? Zacznę od tego, że w moim domu mieszkamy razem z moją dziewczyną, Karoliną, oraz naszą wspólną córką, Olą. Ostatnio doszło do sytuacji, która zrujnowała naszą atmosferę. Był to jeden z tych zwyczajnych wieczorów, kiedy siedzieliśmy razem w salonie. Ja grałem na komputerze, Karolina czytała książkę, a Ola bawiła się na podłodze. W pewnym momencie usłyszałem, jak Ola zaczęła się denerwować i krzyczeć. Zerknąłem na nią i zauważyłem, że miała problem z układanką. Tatusiu, pomóż mi. Zawołała. Zazwyczaj natychmiast rzucam wszystko, by jej pomóc, ale w tym momencie byłem wciągnięty w grę. Spojrzałem na Karolinę, spodziewając się, że może ona ją wesprze. Ku mojemu zdziwieniu, Karolina tylko wzruszyła ramionami i powiedziała: Ola, musisz spróbować sama. W końcu musisz nauczyć się radzić sobie z trudnościami. W tym momencie poczułem się zły na Karolinę. Wstałem i podszedłem do pół, aby pomóc. Karolina, ona ma zaledwie pięć lat. Dlaczego nie możesz po prostu się zaangażować? Zapytałem, czując, jak narasta we mnie frustracja. Karolina spojrzała na mnie z oburzeniem. Nie mogę jej cały czas wyręczać. To nie jest sposób, by wychować silną dziewczynkę. Rozmowa szybko przerodziła się w kłótnię. A może chcesz, żeby w ogóle nie zwracała się do nas o pomoc? Rzuciłem, czując, że każda z naszych postaw była zupełnie inna. W końcu, rozczarowany, opuściłem pokój, a niepewność dotycząca naszego podejścia do wychowania zaczęła mnie niepokoić. Teraz zastanawiam się, czy to ja przesadziłem, czy może Karolina jest zbyt surowa. Czy jestem największym palantem w tej sytuacji?